Jeśli żyjesz w Polsce, a tym samym w Unii Europejskiej, to musiałeś przynajmniej raz trafić na taką nakrętkę. I powiedzieć, że większość ludzi to denerwuje, to jakby nic nie powiedzieć. I słyszałem, że są ludzie, którym się to podoba, ale dla mnie to jest jakaś teoria spiskowa. Bo odkąd to wprowadzili, to nawet nie wiem, ile razy mleko mi się wylało, gdy ta nakrętka w ostatniej chwili stwierdziła, że się przesunie na dół. No i jest to po prostu irytujące, jak pijesz z gwinta. Czy jak myślisz, że butelka jest zakręcona, wkładasz ją do plecaka i okazuje się, że nie była zakręcona i wszystko w plecaku jest mokre. I ja jestem prostym człowiekiem i dla mnie liczy się użyteczność i efektywność, więc nie jestem w stanie pojąć, jakim cudem nowe rozwiązanie jest w sumie gorsze w użytkowaniu niż to poprzednie, bo przecież były te zbiórki nakrętek, z których budowali wózki dzieciom czy coś w ten deseń i wszyscy byli happy. I dla wszystkich tych spryciarzy kropka p l, co powiedzą, o, nie możesz sobie tego po prostu przesunąć? Nie! To nie chodzi o to, że nie mogę, ale nie chcę. Tak samo jak nie chcę wysyłać listów, tylko maile. Mimo że mogę wysyłać listy, ale na tym polega rozwój, że idziemy do przodu z każdym nowym rozwiązaniem, a nie się cofamy. I tak, jestem wścieknięty na taką głupotę. Bo nie dość, że same nakrętki są denerwujące, to jak zadaję pytanie, dlaczego one istnieją, to słyszę dwie odpowiedzi. O, bo Unia jest głupia i nas nie lubi. Albo, och, bo to takie ekologiczne i zbawiamy dzięki temu świat. Ale gdy zapytam się, dlaczego Unia tak postanowiła i w jaki dokładnie sposób jest to ekologiczne, to odpowiedź brzmi tak. Czajcie, bo ludzie nie wiedzą tak naprawdę, dlatego czarny ekran i cisza. Okej, nieważne. I stwierdziłem, że poświęcę swój cenny czas i albo udowodnię, że wszyscy są lemmingami i zgadzają się na głupie rozwiązanie zupełnie bez sensu, albo uda mi się przynajmniej to zrozumieć i tym samym już się nie denerwować. Więc może zacznijmy od tych zbiórek nakrętek. To jak to działało, co to było, dlaczego ludzie budowali wózki z nakrętek niepełnosprawnym? No to ku mojemu zdziwieniu ludzie nie budowali wózków z tych zakrętek, tylko podobnie jak za złom, za nakrętki można było dostać hajs za kilogram, jak się uzbierało dużo, no to hajsu było na tyle, że można było kupić wózki czy tam protezy. I te dziesięć lat temu, kiedy to królowało, to uważano, że butelki bez nakrętek łatwiej jest zgnieść, co zmniejsza objętość odpadów, brak nakrętki na butelce sprawia, że butelki bez problemu mogą zostać sprasowane w sortowniach. No ale natrafiłem na informację, że to jest ekościema, bo ślad węglowy przy zbieraniu i odwożeniu do firmy, która je przetworzy, jest więc duży, zwłaszcza w porównaniu z tonami odpadów przewożonych jednym transportem do sortowni przez profesjonalne firmy zbierające. Więc de facto jest to nieekologiczne, ale co ciekawe, mimo tego dyrektywa unijna o tytule tak długim, że nie będę go wymawiał, bo i tak go nie zapamiętacie, która nakazuje łączenie nakrętek z butelkami, bo ma na uwadze właściwe gospodarowanie odpadami, które ma zasadnicze znaczenie dla zapobiegania powstawaniu wszelkiego rodzaju zaśmiecenia, czyli generalnie dbanie o środowisko. Więc skoro wiadome jest to, że zbiórki są w sumie złe dla środowiska, to czemu ich nie zabronią? I ja rozumiem to, że ludzie chcą pomóc innym i jakby ja nie mówię, że to jest złe, to jest dobre, tylko jeżeli chcemy robić ekologię, to musimy znaleźć inny sposób. No bo albo robimy ekologię całkiem, albo nie. Dla mnie to po prostu trochę niekonsekwentne. No ale przejdźmy do samej dyrektywy, bo tu zaczynają się w sumie bardzo duże niespójności. I od razu zaznaczam, jeśli chodzi o politykę, to można powiedzieć, że jestem Jaroszem. W sensie naprawdę nie mogę dbać mniej kto, co mówi i po jakiej stronie. No nie moja bajka. Ja po prostu chcę znać prawdę i mam za dużo czasu. Więc sobie trochę poczytałem, trochę pogooglowałem i to, co znalazłem, w sumie mnie samego zaskoczyło. No i teraz w tej dyrektywie jest kilkukrotnie zaznaczone, że jest to wprowadzone między innymi dlatego, żeby chronić środowisko morskie czy tam wodne i są tam takie sformułowania jak Unia musi odgrywać swoją rolę w zapobieganiu powstawaniu odpadów w środowisku morskim, czy państwa członkowskie są zobowiązane do zapewnienia bezpiecznego dla środowiska gospodarowania odpadami, aby zapobiegać powstawaniu odpadów w środowisku morskim pochodzących zarówno z morza, jak i lądu i zmniejszyć ich ilość. Więc w moim małym rozumku pojawiło się pytanie, jak plastik wpada do wody? I to jest poważne pytanie, jakby ktoś wyrzuca tam te śmieci, o co tu chodzi? Więc zacząłem szukać na ten temat. No i okazuje się, że pierwsze, na co trafimy, to blogi, które mówią, bo te złe turysty na plaży zostawiają i to wpada do wody. Co intuicyjnie niby ma sens, bo chyba każdy widział grupę na przykład jakichś sebiksów, którzy zostawiają puszki czy tam niedopałki na plaży. Tylko że to nie jest prawda, tylko pseudoekologiczne mambo jumbo. Bo jak się poszuka trochę głębiej, to można trafić na coś takiego. Naukowcy sprawdzili dwieście trzydzieści dwa plastikowe odpady pod kątem ich pochodzenia. Dwie trzecie z nich pochodziło z dwóch krajów: Chin i Japonii. I z tego, co pamiętam z geografii, te państwa nie znajdują się w Europie. Dodatkowo według tej samej strony żadne państwo europejskie nie znajduje się w top sześć krajów odpowiedzialnych za ponad dziewięćdziesiąt procent plastiku w morzu. I miałem takie, okej, może to ściema. Więc abstrahując od tego, że znalazłem jeszcze dwie strony, które mówiły o tym, że ponad dziewięćdziesiąt procent plastiku w oceanie pochodzi z Azji i z Afryki, to na tej pierwszej stronie focus kropka p l była wspomniana jakaś organizacja, która nazywa się The Ocean Cleanup. Ciekawe, skąd ta nazwa. <laughs> I stwierdziłem, że spojrzę na ich stronę i okazało się, że mają cały artykuł o tym, jak plastik wpada do rzek, więc no idealnie to, czego szukałem. I na przykład rzeczywiście jest wspomniane, że zakrętki są o tyle problematyczne, że działają jak takie małe łódeczki, bo są z gęstszego plastiku i wpływają na szeroki ocean i z racji, że są relatywnie małe, to zwierzęta często mylą je z pokarmem, więc pozornie plus dla Unii. Ale okazuje się, że ponad od siedemdziesięciu pięciu do nawet osiemdziesięciu sześciu procent śmieci pływających po oceanie w tak zwanej Wielkiej Pacyficznej Plamie Śmieci pochodzi z, uwaga, uwaga, działalności połowowej na morzu. I zgadnijcie, czym nie jest działalność połowowa na morzu. No ale okej, nie ekscytujmy się, bo z tego co rozumiem, to tak naprawdę te śmieci, które pływają po wodzie, to tylko trzy procent wszystkich śmieci, które trafiają do oceanu i od razu nie toną, bo reszta trafia na plażę. Więc skoro jest na plaży, to na pewno te głupie turysty z tego kraju, na której to plaży leży, to zostawiły. Czy tak jest, to zaraz sobie odpowiemy. Bo widzicie, The Ocean Cleanup nie tylko oczyszcza ocean z śmieci, ale też bada, skąd te śmieci pochodzą. I na poprzednich stronach, o których mówiłem, było powiedziane coś w stylu, że dziewięćdziesiąt procent śmieci pochodzi z dziesięciu rzek, które nie są w Europie. No i z danych The Ocean Cleanup wynika, że to nieprawda, bo z tego co zbadali wynika, że osiemdziesiąt procent śmieci w oceanie pochodzi z tysiąca rzek, więc jest spora różnica. No i teraz na ich stronie jest taka bardzo fajna mapka, na której czerwonymi kropkami są zaznaczone te rzeki, które są odpowiedzialne za osiemdziesiąt procent plastiku, który trafia do oceanu. I nie zgadniecie, większość tych rzek nie znajduje się w Europie. Więc nawet jeśli cała Europa przestałaby emitować śmieci do morza, to dalej osiemdziesiąt procent problemu jest nierozwiązane. Więc o czym my w ogóle mówimy z tymi zakrętkami? A ja przypominam, że ja nic nie wiem o ekologii, w ogóle nawet średnio ogarniam geografię, a dałem radę znaleźć informacje, które pokazują, że alokacja zasobów przez Unię Europejską jest no bez sensu. To jest tak jak, nie wiem, zmiana wycieraczek w samochodzie, któremu nie działa silnik. Serio, jakby niech mi ktoś wytłumaczy, bo ja nie rozumiem, jeśli Unia rzeczywiście chce rozwiązać problem, to czemu Unia nie zrobi drugiej organizacji typu The Ocean Cleanup albo wesprze po prostu obecną, bo to realnie wpływa na zawartość śmieci w oceanie, a nie to, że przymocujemy zakrętki. Jak tamte osiemdziesiąt procent zostanie rozwiązane, jak najbardziej. Ale na razie to jest zabieranie się do problemu od dupy strony. No ale to nie jest koniec, bo w tej dyrektywie znajdziemy zapis, że przymocowane mają być nakrętki tylko w butelkach poniżej trzech litrów. I zacząłem się zastanawiać, hmm, czy one są jakoś inne? I z czystej ciekawości chciałem to sprawdzić, więc kupiłem taki pięciolitrowy baniak i butelkę popularnego napoju, który ma trochę sporsiejszą nakrętkę. I pierwsza rzecz, nakrętka rzeczywiście odchodzi, nie wiem czemu w to wątpiłem, ale jak spojrzymy na nakrętki, to okazuje się, że mają taką samą średnicę i praktycznie taką samą wysokość, więc czemu jedna jest przytwierdzona, a druga nie? Jeszcze raz. Albo robimy ekologię, albo mówimy, że robimy ekologię. Ale stwierdziłem, pewnie ja jestem głupi, zapytam się kogoś bardziej kompetentnego, więc napisałem do pani rzecznik firmy, która zajmuje się odbiorem odpadów w moim mieście. I zadałem tej pani kilka pytań, do których zaraz przejdę, ale między innymi zapytałem o te zakrętki w butlach powyżej trzech litrów i dostałem taką odpowiedź. W przypadku butelek o pojemności powyżej trzech litrów nakrętki zazwyczaj są wykonane z innego rodzaju plastiku, a same butelki są większe i mogą być inaczej przetwarzane.
Zgodnie z dyrektywą unijną dotyczącą przytwierdzania nakrętek do butelek poniżej trzech litrów, celem jest uniknięcie przypadkowego odpadania nakrętek i poprawa recyklingu, ponieważ nakrętki mogą być trudniejsze do zebrania i odpowiednio przetworzone, gdy się odłączą.
W przypadku butelek powyżej trzech litrów takie przepisy nie obowiązują, ponieważ producenci uznali, że nakrętki są tam na ogół większe i bardziej stabilne. I nie wiem jak dla was, ale ja nic z tego nie rozumiem i jedyne co tak naprawdę jakkolwiek odpowiada na to pytanie, to ostatnie zdanie, które mówi o tym, że zakrętki są zazwyczaj większe. Większe. I bardziej stabilne, cokolwiek to znaczy i jak to niby jest związane z ekologią. No ale cóż, dlaczego butelki trzylitrowe są tak różne, tego pewnie się nigdy nie dowiemy, bo w internecie nie da się znaleźć informacji na ten temat. I teraz załóżmy, że chcemy być przykładnym obywatelem, więc pojawia się pytanie, jak to tak naprawdę segregować? Z nakrętką, bez nakrętki, zgniatać i zakręcać, zgniatać i zakrętkę wyrzucać osobno. I może wydaje się oczywiste, że z nakrętką, bo w końcu po coś one są przytwierdzone. No i na pewno zgniatać, bo to zajmuje mniej miejsca. No ale to też nie jest oczywiste, bo na przykład na kontenerach na moim osiedlu jest napisane, by zgniatać, ale wyrzucać osobno, a pani, do której pisałem wcześniej i podkreślam, że to to samo miasto, mówi, by zgniatać, ale nie za mocno i zakręcać, cokolwiek znaczy nie za mocno. I na przykład tutaj znajdziemy informację, że to ponoć nawet nie ma znaczenia z perspektywy recyklera. I jeszcze natrafiłem na informację, żeby nie zgniatać i zakręcać, bo sortowanie na pewnym etapie dzieli śmieci na dwa D i trzy D i tak segreguje papier, który jest dwa D i jak butelka jest zgniecona na płasko, to czasem trafia do papieru. Ale spoko, w sumie nie musimy się martwić, bo od tego roku do wszystkich dużych sklepów ma wejść system kaucyjny na butelki plastikowe, które trzeba wrzucić do automatu niezgnieconej z zakrętką, więc będzie trzeba tylko znaleźć miejsce w chacie, żeby to gdzieś trzymać. Tak sobie to wszystko montuję i to, co tu powiedziałem, może trochę brzmi, jakbym mówił, że o, to wszystko jest bez sensu, więc odrywajmy zakrętki i wyrzucajmy je do rzeki. I totalnie nie to jest moim zamiarem, ja jak najbardziej jestem za tym, żeby rozwiązywać problemy związane z ekologią, tylko chodzi mi o to, że zanim zostaną wprowadzone jakieś rozwiązania, które mniej lub bardziej utrudniają nam życie, fajnie by było, jakby ktoś zastanowił się dwa razy albo więcej nad tym, czy to rzeczywiście rozwiązuje ten problem, bo w tym momencie, z tego co rozumiem, mamy rozwiązanie na problem, którego nie rozwiązują, a ludzie się wkurzają, więc dla mnie coś jest nie tak. I przypominam, że ja jestem gościem z internetu, który wyraża swoje opinie i mogę się mylić, ale przedstawiłem to, jak ja to rozumiem na podstawie ogólnodostępnych danych i tyle, pa pa.